Witam serdecznie, dzień dobry, Aleksandra Gładzińska. Słuchajcie, kochani, paw, złapałam go, jak otworzył ogon, ale czy widzicie, taki jest wiatr, że po prostu szok. Jest godzina 9:20, niedziela. Słuchajcie, pięknie, po prostu zobaczcie, uchwyciłam ten moment. No jak jestem w domu, no to jest. Słuchajcie, tu mi jakieś nawet wiadomości idą. Słuchajcie, może jeszcze się pokażę tutaj bliżej. Pięknie. Ogon przy tym wietrze to po prostu zaraz mu się połamie. Niech chowa ten ogon, ale walczy. Gołąb tam jest. Się stroszy na gołębia. O, ślicznie. Piękny, duży ogon. Kochani, zobaczcie. Kura chodzi. O, lata. O, latają. Jest nasz paw. Wieje niesamowicie, jest bardzo zimno. Ja w piżamie, słuchajcie, <laughs> wyskoczyłam. Aż mi się ręka trzęsie. Ale co się nie robi dla fanów, kochani moi. Widzicie, niedziela, ja za chwilę lecę do salonu, bo mam jedno miejsce tam w salonie na ścianie, gdzie muszę zeszlifować, pomalować, więc zaraz lecę i wykorzystam moment, że niedziela, dziewczyn nie ma w pracy. To tak właśnie widzicie, się pytacie, kiedy ja mam kręcić. Chyba jak będę szpachlować tą ścianę. No, ale tak to jest. Paw się odwrócił. Andrzej gdzieś pojechał po jakieś gołębie. O, tu wam zbliżenie zrobię. Zobaczcie, jak pięknie kolory jesieni.